Studencka wystawa sztuki cyfrowej czynna jest od kilkunastu dni. W budynku Rzeszowskiej Filharmonii można obejrzeć pracę studentów kierunku grafika komputerowa w mediach Wyższej Szkoły Informatyki i Zarządzania. Uderza przede wszystkim ogromne zróżnicowanie tematyczne. Są tu plakaty, fotomontaże, multiplikacje. Warsztat młodych adeptów sztuki cyfrowej robi wrażenie. Prace dwudziestki studentów powstały pod kierunkiem pracowników Katedry Reklamy, Grafiki Komputerowej i Nowych Mediów. Ponieważ ekspozycję mogą oglądać głównie melomani, postanowiliśmy pokazać ją w naszym programie, zachęcając do odwiedzenia Rzeszowskiej Filharmonii.